Trzy, dwa, jeden.
Mnie odliczasz, palancie?
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani T V maniacy. Dzisiaj taka mała telewizyjna niespodzianka. E, polityczna, no bo w końcu polityki mamy tak mało w naszym codziennym życiu.
Wszyscy politycy powinni iść do psychiatry.
Pan jest psychiatrą?
Co tam jest napisane? Tam jest napisane, że jestem dobrym psychiatrą, tak czy nie? Co pan wyprawia w tej telewizji?
A więc uwaga, uwaga, już za chwilę wybory. Czy, tak nie do końca wybory, bo chodzi o jeden głos jednego posła e, z jakże odległej i niezwykłej cywilizacji zwanej w Kanadzie a, Quebeciem. Znaczy Quebec, takie, taki, tak. A nasz poseł ma na imię Steve.
Bonjour. Mon nom est Steve Guibord, je suis votre député fédéral indépendant.
Kuriozalne zasady polityki sprawiają, że nasz dzielny Steve ma głos. A właściwie to będzie jeden, jedyny głos właśnie naszego Steve'a, który zdecyduje o tym, czy Kanada ma rozpocząć wojnę, czy też nie. No takie wiecie, takie weto, ale inaczej.
La députée conservatrice de Peace Valley en Alberta a annoncé qu'elle s'abstiendra lors du vote sur l'envoi des troupes canadiennes.
Conservateur, cent cinquante-cinq sièges. Les conservateurs ont perdu un vote. P. L'opposition, cent cinquante-trois, pas moi.
cent cinquante-trois. Vous avez, comment dire, la balance du pouvoir sur la guerre.
Satyra na głupotę polityczną w Polsce jest znana od bardzo dawna. Tyle, że nie w kinie. Więc okazja, żeby zobaczyć całą menażerię polityków i tę przedziwną, absurdalną machinę zwaną polityką w wykonaniu kanadyjskim i ostro satyrycznym jest wyśmienita. Zobaczyć, jak niezdecydowany Steve jest obrzucany politycznym błotem ze wszystkich stron, obozów i partii. Zobaczyć to bezcenne.
Votez pour Canada for Freedom.
Le monde ici, ils veulent des jobs.
Avez-vous fini de nous prendre pour des melons?
Moi, je dis fuck off! Tu n'as pas d'opinion.
Ton vote est pas à vendre. Pour ou contre, me semble c'est simple.
Puis toi, Guibord, c'est quoi ton opinion?
Maudite gang de malades!
To satyra polityczna, ale jednocześnie bardzo wnikliwe i inteligentne kino. Fakt, że przezabawne, takie w krzywym zwierciadle, te wszystkie akcje z dzielnym uchodźcą, z Ha-, znaczy, yy, z dzielnym asystentem z Haiti, który <laughs> cytuje Monteskiusza i Tocqueville'a, znaczy podpowiada swojemu posłowi.
Dans la situation, il y a ici toute une magnifique fenêtre de démocratie directe. Je pense que c'est mon devoir de consulter la population.
Ale z drugiej strony ten film opowiada o ważnych rzeczach i sprawach.
I daje do myślenia.
Guibault, vous avez un appel d'Ottawa. C'est le bureau du Premier ministre.
I'm about to reshuffle my cabinet. I can name whoever I want, as long as the person is an elected member of parliament.
Reżyserem filmu Mój staż w Kanadzie jest znakomity twórca i reżyser Philippe Falardeau. To on stworzył, nakręcił jeden z moich ukochanych takich małych, wielkich filmów, czyli film Monsieur Lazhar, w polskich kinach Pan Lazar. Film, który dostał oscarową nominację. A film Mój staż w Kanadzie? No cóż, dla mnie to była świetna zabawa, dobrze to jest zagrane z wyczuciem, ale chyba najważniejsze to dosyć rzadka okazja, a niestety dla polskich widzów i kinomaniaków. Choć żałuję, bo wyobraźcie sobie taką opowieść i historię w naszym przepięknym nadwiślańskim kraju, mlekiem i miodem i polityką płynącym. A więc, moi drodzy, film Mój staż w Kanadzie, to jest premiera telewizyjna, będziecie mogli zobaczyć w telewizji Cinemax w najbliższą niedzielę o godzinie dwudziestej. Lubicie politykę, prawda?